Bogu Rodzicu Dziewico, Najświętsza Czysta Pani.
Oblubienico, raduj się.
Królowo Matko Dziewicza, Królowo ochronne z nami.
Oblubienico, raduj się.
Wywyższona ponad niebo, nad słońce rozświetlona.
Oblubienico, raduj się.
Radości chórów dziewczęcych, nad anioły wzniesiona.
Oblubienico, raduj się.
Święty Józef mówi, dziś będę mówił o Maryi, tylko o niej. Dziś chcę Ci pokazać, że Maryja jest doskonałą drogą do Jezusa. Bo jest drogą, po której On przychodzi. Rewelacyjne wyjaśnienie, dlaczego Matka Boża jest doskonałą drogą. Bo jest drogą, po której On przychodzi. Macie zrozumienie tajemnicy zwiastowania, wcielenia. Pan Jezus wybrał, moi drodzy, Matkę Bożą jako na swoją drogę zejścia do nas tu na ziemię. Dlatego każdy, kto z nią dzisiaj walczy i nie chce wykorzystać jej oferty, jest szaleńcem. Kościół popełnił ogromny błąd po objawieniach Garabandal, że nie zrozumiał tego objawienia. Ja jestem Matką Boga i Matką waszą. Maria jest Matką Boga i Matką naszą. Że jest najpewniejszą drogą dojścia do Zbawiciela. Maria jest doskonałą drogą, bo Jezus przez nią przyszedł. Zapamiętaj. Używajcie tego terminu zawsze. Doskonałą drogą. Nie że drogą. Że jednym ze sposobów. Nie. Nie jednym ze sposobów. Doskonałą drogą. Rozważania Drogi Krzyżowej w naszych orędziach Pan Jezus mówi przy czwartej stacji, przy jednej z nich, zostawiłem wam najcenniejszy, wiele łask, wiele skarbów, ale najcenniejszym skarbem, największą łaską jest Maryja.
Wszystkich, bo to są bardzo ukryci dewastatorzy na naszej ziemi Matki Bożej. Bardzo ukryci. Więc, którzy do was, mówiąc tak ogródkowo, literacko, zaciemniają Matkę Bożą, to są dewastatorzy Maryi. Dawałem wam przykład z, jedną, z jednej diecezji, bo jeszcze obraz częstochowski chodzi po Polsce. Biskup miejsca sprowadza kaznodzieję, który nakreśla główny cel peregrinacji obrazu Częstochowskiej diecezji. Utworzenie rad parafialnych, odrodzenie. Jaki to jest dewastator? Zamiast pokazać Maryję jako drogę, jako matkę. Bo to jest pięknie gadane, najęty kaznodzieja przedstawi wizję, a później ten, co ma władzę, w kilku pięknych słowach się odnosi do kazania i do kaznodziei, że nam nakreślił program, czyli macie klepacza, macie zabójcę Matki Bożej. Bo oni mówią, że się nie walczy w Polsce. Nie, nie, jak czekam na to kazanie, aż mi go przyślą, żeby wam pokazać te mechanizmy. Kapłanów, którzy są po naszej stronie, a te kazania słyszycie, to nagrywać, spisać mi, pokażę ludowi mechanizm wybijania drogi maryjnej do Pana Jezusa w Polsce. Więc Maria jest doskonałą drogą do Jezusa. Gdybyś mogła zobaczyć Jego miłość, miłość Boga okazaną Maryi w tym dzieciątku. Józef wszystko od początku widzi. Jemu się później tak samo skleja film, jak się, się umacnia jak Zachariaszowi. Wyruszenie z Nazaretu na osiołku do Betlejem. Przecież jest normalny chłop. Wie, że będzie rodziła. Wie, co to znaczy drgania dla kobiety ciężarnej dzieci. I na ścieżce tyle pomocy, ci pasterze, to wszystko. Ci pasterz chłop po prostu mówi, ona ci będzie już rodziła. Ona ci będzie już rodziła. A później ta noc betlejemska, co tam się wydarzyło. Przecież ówczesne chłopy też wiedziały, jak kobiety płaczą przy urodzeniu. Przecież to słuchać do wszystkich naokoło, to nie były szczelne domy jak dziś nasze. Przecież jak rodziła, to pół wsi słyszało wrzask, pisk. A później opowiadanie w tawernie, co było, całą noc rodziła. Baba moja tam była, byś ty widziała, co się działo.
I nagle budzisz się z drzemki krótkiej, bo wie. Jest maleństwo w grocie, dzieci. On to wszystko, wszystko w nim to wzrasta. Dlatego Józef mówi, gdybyś mogła zobaczyć Jego miłość, miłość Boga okazaną Maryi w tym dzieciątku. Dzisiaj jak dziecko urodziło w grudniu przy plus trzech, to same wszystkie możliwe choroby. Żeby nie przeżyło tego. A jeszcze stania. Czy wiesz, jak wielką miłością została obdarzona Maryja? Mogę wam powiedzieć, czy wy wiecie, jaką miłością zostaliście obdarzeni, że wam przychodzi słuchać dzisiaj z innej perspektywy czytań Pisma Świętego? Czytać, słyszycie słowa Marii Valtorty? Czy wiecie, jaką miłością Bóg nas obdarza, dając nam orędzia na czas ostateczny? Czy nie czujecie, że wewnątrz aż radość płonie, że nas Bóg rozrywa? Taki stan, w jakim obecnie jestem z wami na pustelni, on, moi drodzy, może trwać do końca mojego życia. Tylko was troszkę więcej nauczę dyscypliny i myślenia o firmie. Jak, jak firma pracuje. Żebyście uwierzyli, że jesteśmy firmą w wymiarze świata. I to w firmie każdy ma poletko do zrobienia. Nie może podjąć decyzji tu, że nagle tu nacisnę. Bo ktoś głosi kazania, no i słyszy szum? Jest szum, no nie? Żeby nie piskało, więc szukamy sposobów, żeby to reagowało inaczej, nie? Teraz wymyśliłem sposób, nie? Nie piska. Słyszycie Państwo? Więc jest już nie ma, nie ma, roz, u, u, nie ma roztargnienia. To są pewne rzeczy, musimy, musimy o tym wiedzieć. A wy myślicie, że jak będę wentylował w takim, a nie innym momencie, że ja chciałem dobrze. Nie chciałaś dobrze. Twoje dobre czyni jest złe przy samym starcie. Bóg przyjął jej ciało, a więc uczynił podobnym do jej ziemskiej postaci. To jest ta pierwsza miłość. To źródło miłości, że przyjął ciało Maryi, nasze człowiecze ciało, do ziemskiej postaci. To jest jedno wyróżnienie w tej łasce. Drugie, uczynił się jej synem, bo Józef nie może powiedzieć mój syn. Maryja może. Uczynił się jej synem. Czyli jest to jedyna osoba na świecie, która ma do Boga prawo z tytułu ojcostwa, macierzyństwa. Rozumiecie, co chodzi?
Uczynił się jej synem. Jak wielka musiała być pokora Maryi, aby Bóg okazał tak wielką pokorę w niej. Co za zdanie. Czyli jak musiała być sprawiedliwa, jak święta, jak krystaliczna, żeby Bóg schodził do, przybierał postać człowieka, który wydutkał Boga. Rozumiecie? Złamał jego plany. Podsłuchał doradcy. Bo później jak była kara w raju, czy ten doradca był? Nie, on nie, czy bronił Ewę? Zabrał głos, to mnie utnij ogon, nie? Mnie obetnij uszy. Te nie było doradcy. Tylko przypominam, na pustelni nie ma zarządu. Wielu myśli, pytam się, czy pan, czy pani jest w zarządzie mojej firmy? Nie przypominam sobie takiej osoby w wykazie. Więc to jest szaleństwo Boga. Bóg się tak upokarza, by stać się w wymiarze zewnętrznym niczym. No bo czymże jest ciało mojej mamy, czy moje? Za chwilę zgnije. Rozumiecie? Umrzyjcie za trzy, za trzy dni, za tydzień, białych robali co niemiara. Kapujecie? Do paru dni śmierdzi, jak jest ciepło. I do takiej rzeczywistości mógłby do brylantu wejść, rozumiecie? Do złota, coś wymyśleć, jakoś coś, żeby... Człowieczeństwo. Jedna strzała pocisk w serce, nie żyjesz. Jeden wypadek, uderzenie, nie żyjesz. I to marność, nic. Żadnej gwarancji trwałości. Parę bakterii przyleci, chorujemy. Więc pokora Maryi musiała być wielka, żeby Bóg, do, żeby Bóg okazał wielką pokorę wobec niej. Stworzeni jesteśmy na obraz i, i podobieństwo Boże, ale w przypadku Maryi to podobieństwo było uderzające, bo pozbawiona grzechu pierworodnego, niepokalanie poczęta. Więc coś, że mówi o podobieństwie jej do Boga, to jest uderzające. Byli jak dwie krople wody. W jej uśmiechu widziałem Jezusa, w uśmiechu Jezusa widziałem Matkę.
Czy Bóg uczynił się podobnym do Maryi? Czy raczej ją uczynił podobną sobie, zanim jeszcze wstąpił do jego łona? Więc co było? Bóg uczynił się podobnym do Maryi? Czy ją uczynił podobną sobie? Który wariant? Jeden czy dwa, Państwo? Dwa. To jest, żeby o tym pamiętać. Bóg to może. A skoro Matkę Bożą uczynił podobną sobie, dlaczego ją nie chcą w Kościele czcić? Czyli znalazł się doradca rajski. Przecież to taka sama baba jak inne. To taki sam człowiek jak inny. Ona miała chłopa, miała dzieci. To przesadne literackie opowieści i wyobraźnia ludzka sprawiła, że ona jest nie wiadomo kim. Nie uwzględniają tego procesu, że Bóg, moi drodzy, uczynił Maryję podobną sobie, więc ich gdybania są czysto szatańskie. Dlatego tych doradców rajskich, demonów, jeśli idzie o Matkę Bożą w naszych szeregach, jest tak wielu. Dlatego pamiętajcie, że Bóg uczynił Maryję podobną sobie, zanim jeszcze wstąpił do jej łona. Dlatego poprzez to wyróżnienie łaski ona pośmiertnie jest wyniesiona do maksymalnej chwały Boga nieba i do ogromnych prerogatyw, czyli przywilejów władzy. Z radością czekam na ten dzień, kiedy Kościół ogłosi Matkę Bożą pośredniczką wszelkich łask i współodkupicielką w swoim piątym dogmacie. Amen.
Bóg zapłać.